Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zdarzało się, że na kopcu Józefa Piłsudskiego, czyli mogile mogił, gdzie składano, składano ziemię z pobojowisk, wypasano krowy. Doszło nawet do tego. Poproszę. Na szczęście ten zamysł niszczenia kopca nie został wykonany. I tutaj mamy zdjęcie majora Józefa Herzoga. Myślę, że warto zatrzymać się na chwilę przy tej postaci, bo to głównie dzięki jego wysiłkom kopiec udało się uratować. Józef Herzog był żołnierzem Legionów Polskich, potem uczestnikiem walk z bolszewikami, oficerem zawodowym Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza. W czasie, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w grupie operacyjnej generała Thomy walczył w obronie Modlina, więzieniec Woldenbergu. No, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Zrzeszeniu Wolność i Niezawisłość przez kilka lat przebywał w więzieniu we Wronkach. Po wyjściu na wolność przyjechał do Krakowa, gdzie mieszkał również przez kilka lat przed wojną. Tutaj osiadł z rodziną. No i jako Piłsudczyk wybrał się pewnego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku na Kopiec Piłsudskiego. No i zobaczył, że sytuacja jest tragiczna. Tak jak powiedziałem, kopiec zarośnięty drzewami, krzewami, zdewastowany, zapomniany. No napotkany, zagadnął o tą sytuację napotkanego gajowego. Ten, widząc widocznie, że może z Herzogiem porozmawiać szczerze, opowiedział mu taką historię. Był u dołu kopca głaz potężny z napisem. Przyszli kamieniarze i pół dnia dłutami i młotami napis niszczyli. Na szczycie też był wielki kamień z napisem. Przybyła komisja, a po niej w jakiś czas grupa ludzi, aby ów głaz zniszczyć i zrzucić z kopca. Nie dali rady. Wydłubali i zniszczyli jedynie napis. Głaz został. Niedługo znów przyszło więcej ludzi. Autami przywieźli legary, zrzucili głaz z kopca i wywieźli na jakąś budowę. Był wodociąg, dziś go nie ma. Rury popękane, zniszczone. Były budynki, dziś ruina. Był mur wokół, dzisiaj ruina. Płyty kamienne do dzisiaj rozkradają i wywożą. Wszystko ma drzewami, krzak-, krzakami zarość i zdziczeć. Ostatnio mamy polecenie obsadzić polany szybko rosnącymi i wysokopiennymi topolami, aby kopiec nie był widoczny. Młodzież również nie śmie znać historii. Niedawno przyszła z lotniska kompania wojska z porucznikiem i weszli na kopiec. Byłem i ja tam na szczycie. Zwrócił się do mnie ów porucznik ze słowami: Obywatelu, wyście tu gajowy, opowiedzcie coś żołnierzom o tym kopcu Kościuszki. Obywatelu poruczniku, kopiec Kościuszki to tamten, co go widać, a ten kopiec to Piłsudskiego, odrzekłem. Gdy porucznik usłyszał tę nazwę, mocno się speszył i rzekł do mnie: nic nie mówcie, a żołnierzom kazał schodzić szybko na dół.
Taką historię usłyszał Herzog od tego gajowego. No, serce mu się ścisnęło i kolejny ćwierć wieku swojego życia poświęcił sprawie ratowania kopca na Sowińcu. Od tego momentu, od lat pięćdziesiątych słał pisma, listy do różnych instytucji. Widziałem te pisma, to są dziesiątki, ponad setkę, myślę, różnych pism, na które najczęściej nie dostawał odpowiedzi, ale albo go po prostu zbywano. Wysyłał pisma do Rady Państwa, do Ministerstwa Obrony, do rządu, do organizacji społecznych, do Zbowidu, do władz Krakowa. I tak do końca lat siedemdziesiątych, prosząc w nich o ratowanie kopca, o ratowanie tej mogiły mogił. Najczęściej nie dostawał odpowiedzi, zbywano go, czasem dostawał odpowiedź, że sprawę przekazano jakimś konkretnym urzędnikom i ta sprawa tam ginęła. I tak w pięćdziesiątym siódmym roku przesłał list do Ministerstwa Obrony Narodowej. Przypominał, że w kopcu leżą ziemie z pól bitewnych, gdzie polski żołnierz przelewał krew, a skoro Wojsko Polskie odnosi się, kontynuuje tradycję armii od roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego, bo w, z, z tamtego okresu pierwsze ziemie zosta-, były sypane, to też powinno się tym zająć. No niestety sprawę tę Ministerstwo Obrony przekazało tutaj do władz Krakowa i tutaj gdzieś utknęła. Kolejne listy do Związku Bojowników o Wolność i Demokrację. No, skoro kombatanci, to powinni pomóc. Niestety tutaj nie odpowiedziano mu ani słowem. Pisma do Miejskiej Rady Narodowej, Dzielnicowej Rady Narodowej, innych instytucji również pozostawały bez odpowiedzi. Dopiero w połowie lat sześćdziesiątych na pismo Herzoga zareago-, zareagowała Krakowska Izba Rzemieślnicza, która, no i tutaj też dość pomysłowo, na trzydziestolecie istnienia Polski Ludowej postanowiła i swój zamysł wprowadziła w życie, uporządkować teren wokół kopca. Wzmocniono jego podstawę, wybudowano letnią kawiarenkę, parking, częściowo mur ochronny, schody, ogródek jordanowski. No niestety władze nie zgodziły się, żeby przeprowadzić jakiekolwiek prace na samym kopcu. W tym też czasie władze wpadły na pomysł przekształcenia Sowińca w obiekt sportowo-wypoczynkowy. Wykonano nawet dokumentację techniczną do tego projektu, no na szczęście nie wcielono go w życie. Sytuacja nadal jednak pozostawała dramatyczna. Oddajmy głos Józefowi Herzogowi, który w sześćdziesiątym siódmym roku przeżył taką sytuację.
Północna strona kopca jest całkowicie zdewastowana, zarośnięta krzewami, drzewami i stanowi jeden gąszcz. Z tego gąszczu korzysta nieświadoma młodzież do załatwienia pewnych czynności. Oczom własnym nie wierzyłem. Dwóch chłopców, kucając, najspokojniej załatwiało pewne czynności. Podszedłem szybko do nich. Zawstydzili się, powstali, przemówiłem do nich spokojnie. Nie wiedzieli nic o kopcu, jak i tego, co kryje w swym wnętrzu. Objaśniłem młodych. Spoglądali na mnie spokojnie i słuchali. Na zakończenie zadałem im pytanie. I cóż wy na to, chłopcy? Proszę pana, przepraszamy, ale myśmy o tym nic nie wiedzieli. Jest, już tutaj tego nie będziemy robić i innym powiemy. Odeszli zawstydzeni. Także to pokazuje, że młode pokolenie miało zupełnie zapomnieć o tym, co znajduje się na kopcu. No w tym czasie krakowianie żartowali nawet, że skoro w Warszawie jest grób nieznanego żołnierza, to my w Krakowie mamy grób nieznanego marszałka. W siedemdziesiątym pierwszym roku, ufając w odrodzenie w Polsce Ludowej, Herzog przesłał pismo na ręce premiera Piotra Jaroszewicza. Dołączył do niego obszerny memoriał, w którym opisywał niszczenie, dewastację kopca i załączył cztery fotografie pokazujące kopiec przed wojną i kilka fotografii pokazujących, jak to wygląda obecnie. No, odpowiedzi nie dostał, a kopia listu trafiła do Służby Bezpieczeństwa i funkcjonariusz S B komentował pismo w ten sposób. W treści memoriału jest między innymi mowa o historii powstania tego kopca. Autor w sposób odbiegający od przyjętych zasad grzecznościowych określa stanowisko władz w tej sprawie. Ironicznie i tendencyjnie przedstawia rzekomo fakty zachowania się różnych grup społecznych podczas pobytu na Sowińcu. Kolejne starania w siedemdziesiątym trzecim roku pismo do przewodniczącego Miejskiej Rady Narodowej w Krakowie i tutaj również sprytnego argumentu użył Herzog, to znaczy w piśmie tym stwierdził, że dewastując kopiec obraża się pamięć również tych legionistów, którzy potem zostali działaczami komunistycznymi. I tutaj wymienił nazwiska Mariana Buczka, Władysława Broniewskiego, Michała Żymierskiego, Zygmunta Berlinga. No jednak argumenty te nie, nie znalazły posłuchu. Nie można jednak powiedzieć, że Herzog samotnie prowadził tą walkę. W Krakowie skupiło się, skupiła się grupa byłych legionistów, którzy spotykali się z różnych okazji, również w dniach świąt, rocznic, dyskutowali, podjęli walkę zarówno o obronę pamięci, o obronę kopca na Sowińcu, jak i krypty Józefa Piłsudskiego na Wawelu.
Pozostawali w tej walce przez długi czas osamotnieni. Na pewno wpływ na to, że chcieli ją kontynuować i widzieli tego sens, było poparcie, jakie uzyskali u kardynała Karola Wojtyły. W jednym z listów do Herzoga z siedemdziesiątego czwartego roku Karol Wojtyła pisał: Pragnę wyrazić moją solidarność z pańskimi poczynaniami, które mają na celu obronę godności narodu, a zwłaszcza honoru polskiego żołnierza, tego, któremu Polska zawdzięcza niepodległość. Wołanie o szacunek dla pamiątek przeszłości, między innymi dla kopca Józefa Piłsudskiego na Sowińcu, jest uzasadnione. Oby jeszcze było skuteczne. Tutaj trzeba też wspomnieć, że kardynał Karol Wojtyła otoczył opieką to środowisko legionowe i co roku spotykał się z nim w styczniu każdego roku w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych na opłatkach legionowych. I tutaj mamy taki rarytas, który otrzymałem od wnuczki Józefa Herzoga. Zdjęcie papieża i po drugiej stronie jest treść przemówienia, które wygłosił w siedemdziesiątym piątym roku, a po lewej stronie podpisy legionistów, którzy na przełomie lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych jeszcze żyli i działali w Krakowie. Tutaj na dole widzimy chociażby podpis Boruty Spiechowicza. Jeśli chodzi o to przemówienie z dwudziestego piątego stycznia siedemdziesiątego piątego roku, kardynał Wojtyła powiedział wtedy do zebranych kombatantów: Przybywając tutaj na to doroczne spotkanie, na ten opłatek, zawsze przybywam w poczuciu długu, o którym trzeba pamiętać i który trzeba sukcesyjnie z pokolenia na pokolenie spłacać. Te wszystkie spotkania z wami, czcigodni panowie, cenimy sobie na wagę złota. To jest żywa historia. Żywa historia, chociaż dzisiaj może zepchnięta w cień, traktowana zupełnie na marginesie. Tym niemniej żywa, jak kamień tej wspaniałej budowli, którą naród polski, ojczyzna nasza, wnosi, wznosi na przestrzeni tysiąca lat, kształtując swoją tożsamość, dowodząc z pokolenia na pokolenie, że tej tożsamości nie da się zetrzeć z powierzchni ziemi, z powierzchni Europy. W drugiej połowie lat siedemdziesiątych środowisko legionowe, środowisko kombatanckie zaczęli zasilać młodzi ludzie związani z ruchem harcerskim, związani z powstającą opozycją, w tym z ruchem obrony praw człowieka i obywatela. I tak dwudziestego pierwszego lutego siedemdziesiątego ósmego roku działacze ruchu oraz kombatanci wystosowali pismo do ministra, do ministra obrony generała Wojciecha Jaruzelskiego. Stwierdzali tam, że skoro Wojsko Polskie jest kontynuatorem wcześniejszych formacji polskich, wcześniejszego Wojska Polskiego, to powinno się zaopiekować kopcem, zaopiekować się mogiłą Mowiń.
Wkrótce zaczęli dołączać do nich kolejni, do tej grupy kolejni młodzi ludzie, związani również z Komitetem, z Konfederacją Polski Niepodległej. W siedemdziesiątym dziewiątym roku teren Kopca objęli ochroną, patronatem działacze Służby Ochrony Przyrody. Także po ponad dwudziestu latach działalności, działalność Józefa Hercoga zaczęła przynosić efekty. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, co widzimy tutaj na zdjęciu, rozpoczęły się pierwsze prace na kopcu, często prowadzone w sposób niejawny, nocami wycinano drzewa, wycinano krzewy. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku powstał przy Towarzystwie Miłośników Historii i Zabytków Krakowa Obywatelski Komitet Opieki nad Kopcem Józefa Piłsudskiego. Od tej pory prace przy kopcu mogły być prowadzone już w sposób zorganizowany. W grudniu osiemdziesiątego roku, czyli już w czasie Karnawału Solidarności, komitet otrzymał pawilon pod kopcem jako zaplecze techniczne dla jego odbudowy. W marcu osiemdziesiątego pierwszego roku zorganizowano pierwszą konferencję prasową od roku trzydziestego ósmego na temat kopca. Nawiązano również do idei Mogiły Mogił i tak dwudziestego drugiego marca osiemdziesiątego pierwszego roku złożono w kopcu ziemię z pól bitewnych z okresu drugiej wojny światowej. W kwietniu tego roku otwarto w klubie Stowarzyszenia Pax przy Garbarskiej wystawę Kopiec Józefa Piłsudskiego, Kopiec Niepodległości wczoraj, dziś, jutro. I w czasie otwarcia tej wystawy przemówienie miał Józef Herzog i jak zanotował funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa, przemówienie to było jak zwykle ostre i nacechowane akcentami antyradzieckimi. Między innymi została poruszona sprawa Katynia. I tutaj na tym zdjęciu i na kolejnych mamy y, uroczystości, jakie odbywały się na Kopcu. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego obchody rocznicy wymarszu pierwszej kompanii kadrowej. Pierwszy po prawej ojciec Adam Studziński, po lewej Józef Herzog. Rok później, no prawie rok później, trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, kolejna uroczystość na Sowińcu. Od lewej ojciec Adam Studziński, generał Boruta Spiechowicz i major Józef Herzog. Mhm. To, to jest siedemnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, czyli rocznica agresji sowieckiej, uroczystości zorganizowane przez K P N pod Kopcem.
Rok osiemdziesiąty ósmy, składanie ziem na kopcu. I tak jak powiedziałem, po założeniu komitetu można było w sposób planowy i zorganizowany prowadzić pracę nad odbudową kopca. czternastego kwietnia osiemdziesiątego pierwszego roku kopiec został uznany za miejsce pamięci narodowej. dwudziestego drugiego czerwca wpisany do rejestru zabytków. W osiemdziesiątym dziewiątym roku ustawiono przed nim drewniany Krzyż Pamięci Narodowej. W listopadzie dziewięćdziesiątego pierwszego roku odsłonięto replikę granitowego głazu, czyli płytę z krzyżem legionowym. To tutaj i następne zdjęcie. Uroczyst- w dziewięćdziesiątym drugim roku honorowy patronat nad kopcem objął Sejm Rzeczypospolitej i w połowie lat dziewięćdziesiątych kopiec odzyskał w pełni przedwojenny charakter. Uroczystości pod kopcem odbywały się do dzisiaj. Teren ten jest też no, takim terenem wypoczynkowym dla krakowian. Również do tej pory kontynuowana jest idea mogiły mogił i tutaj na zdjęciu mamy uroczystości z sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku, złożenie w kopcu ziemi z miejsca katastrofy smoleńskiej.
Byłam gdyby tak. Ściągnie to reportaże. Na tysiąc
To jest widok kopca obecnie. Kopcem opiekuje się do tej pory Komitet Opieki nad Kopcem Józefa Piłsudskiego, który jest również współorganizatorem tej sesji. No i chciałbym serdecznie Państwa zaprosić, tych, którzy jeszcze nie należą również w szeregi komitetu.